Cześć moi drodzy, witajcie. Zbliża się koniec roku, zatem zbliża się również nasz ostatni podcast w tym roku. To już będzie ostatni podcast w tym roku, a dopiero ten rok się zaczynał. Tak mi się wydaje. Minął bardzo szybko, był bardzo dziwny, inny niż do tej pory wszystkie lata, które pamiętam. Ten rok rzeczywiście był zupełnie inny. I <clears throat> właśnie o tym chciałbym wam opowiedzieć w podcaście, jaki ten rok był dla mnie, jak ja to widzę i być może kilka przemyśleń na przyszły rok, jak wydaje mi się, że będzie wyglądał przyszły rok. Czekam również na nagrania od was. Mówcie, mówcie, jaki ten rok był dla was i w przyszłych podcastach wasze nagrania chętnie zamieszczę. Jestem ciekawy, jestem bardzo ciekawy, jaki ten rok był dla was, czy był udany. Mam nadzieję, na pewno był inny niż poprzednie lata, ale mam nadzieję również, że nie był to zły rok, choć dużo złych rzeczy działo się w tym roku, ale mam nadzieję, że to nie wpłynęło bardzo na wasze życie. I cóż, ostatni podcast. Zapraszam was bardzo serdecznie. Już wkrótce święta Bożego Narodzenia. Zatem składam wam życzenia wszystkiego najlepszego na święta, jeśli nie spotkamy się do tej pory. I zapraszam również na podcast. Cześć, trzymajcie się. Zapraszam do słuchania. Pa, pa.